Czekaj, gdzie jest Vevor?
Ale od razu już od tego?
No czemu nie?
Że będziemy recenzować?
No?
Co tu masz?
Tak.
Sypatan. No dobra, no to co? Dzisiaj.
Vevor.
Odwrotnie. Kryptochamska reklama, ale dobra, no panowie, zaczynamy jakby od tego, że dostaliśmy od sprzęgła.
Od sprzęgła. O, od sprzęgła. I zobaczcie, powiedzcie mi, do czego to służy, a tu macie numerek.
I właśnie w tym momencie kończymy odcinek.
Dzięki, cześć. <laughs>
<laughs>
Nie, dostaliśmy kamerę za darmo, żeby zrobić wam recenzję, bo nam by była potrzebna.
Dobra. Tak, chcemy właśnie sobie potestować dzisiaj kamerki i mamy taki oto zawodnik sprzętu.
Mamy dwie. Jedna się nazywa Vevor, a druga Endoscope.
Endostopę.
Tylko w samochodzie zapomniałem wziąć.
A tak na serio wracając, to tak, zobaczcie, mamy tutaj elegancko rozebrany już
Silnik to jest jednostka napędowa.
silnik. Jednostka napędowa z Zafiry. Jakbyście się pytali, co się dzieje.
Czterocylindrowy.
16-zaworowa.
Ilu?
Znaczy w sumie ona miała już 9,5.
O
<laughs> Tak.
No.
10,5 zaworu, tak jakby no motor trochę szadem.
Szaden.
Ale tylko trochę.
Tu jest zalana nafta celem sprawdzenia.
Szczelności.
Tak, dokładnie.
Pierścieni.
A potem, jeżeli się ta...
On zalał. Jakby co.
Jest
Ja
On, nie my, nie my.
on.
zalewałem.
On.
Można też zawsze, pamiętajcie, mlekiem takie coś zalać, nie? Ale to... Nie, no tak, no.
3,5%.
3,2.
3,2. A to jakie wy
3,2.
3,2.
macie mleko? Ja 3.
Zasypać płatki i 4 porcje.
<laughs> Tak, więc sprawdzamy. Sprawdza się tutaj teoretyczna szczelność tych pierścionków.
Tych.
Tych pierścionków.
I to przedni napęd jeszcze jest.
Tak, pamiętajcie. To macie ośkę.
Przód napęd.
Ośkę, a potem co? Wyjedzie valve cleaner na koniec, jak się okaże, że to zadziała.
Nie, tu lecimy, nie.
Nie? Robimy pierścionki.
Lecimy z dołem całym, tak, wyjmujemy tłoczki, pierścionki, paneweczki, wszystko przegląd, rewizja będzie,
Klient chciał. Wow.
A będziesz mierzył, czy nie zrobiły się owale?
wszystko. Wszystkie będą do pomiarów ciebie zaproszę.
A!
<laughs> Do pomiarów ciebie zaproszę.
To będzie na złom.
<laughs> Zadzwonimy razem do klienta i go
Owalizację cylindrów zmierzymy.
poinformujemy go o tym, jak będzie wiedział, o czym mówimy w ogóle.
Nie, chyba jest świadom tego, że po 300 tysiącach Opel raczej nadaje się na...
Owalizację.
No,
No dobra, ja bym to nazwał inaczej.
Owulację.
<laughs> Na strażacką, ale no dobra. No, ja bym się nim golił jutro, to i tak muszę się ogolić.
No, na wtorek będzie głowica na gotowo zrobiona.
Na żyletki.
No, nie no, miejmy nadzieję, że coś tam z niej zrobią, no. Także będziemy składać.
Tak, a ja miałem pomysł, żeby rozebrać skrzynię od BMki HP19.
5 HP19.
5 HP19 z BMW E40 śmieć z kontenera.
Z kontenera.
Tak, tutaj mamy taką piękną, chodź Łukasz, pokaż. Taką mamy piękną i mam pomysł, na przykład jak możemy sobie zobaczyć, czy ta kamera się do czegoś nadaje, może byśmy odpowietrznikiem sobie zobaczyli, czy coś widać.
Nie.
Tam możesz pokazać, tam leży panewka przyczyna usterki, tutaj na głowicy.
O!
O, tu jest.
Jak macie BMK z 5 HP19, to jest przyczyna usterki i może wam się poszczać. I wymiana uszczelniacza wału korbowego, nic tutaj w tym przypadku.
Znaczy uszczelniacza pompy.
Ale co ma wał korbowy do pompy?
No bo wszyscy, nie no, leci między skrzynią a silnikiem, to najczęściej...
No tak, ale kolory oleju się nie zgadzają, bo tam...
Ale słuchaj, tu czarny i tam czarny.
Nie, on taki jeden, ale to po zapachu.
Po zapachu, tak.
Dobra, po zapachu. Poznaj Stachu po zapachu.
<laughs> Ta paneweczka sobie tutaj nachodzi, tu.
Tak, tylko tą podkładeczkę trzeba wyjąć.
No tak, no ale mimo wszystko tutaj nachodzi sobie paneweczka i ta paneweczka powiedziała sobie dość i tutaj... O, i macie jeszcze resztki tutaj tej zbrodni. O tu w tym miejscu. Także no... Także o! Możemy sobie pozaglądać teraz może w ten odpowietrznik.
No za małe chyba jest, bo to jest 9 mm to się nie odkręca, Adasiu. To się wyrywa. O. A tam jest taka maluteńka dziureczka, że nie zajrzysz tam niczym.
No to dobra, skucha. To mamy tyle samochodów, możemy sobie coś popatrzeć.
Ale może... Tak, o, tutaj sobie zajrzymy, tam zajrzymy, zobaczymy.
Progi, ty, zobaczmy, czy w ogóle progi może są tutaj działające w tym samochodzie.
No, na pewno są działające, bo są świeżo zabezpieczone. <laughs> Słuchajcie, ty, bo właśnie, pokaż to zabezpieczenie za 1500 zł. <laughs> To jest zabezpieczenie za 1500 zł, wiesz, Łukasz?
Czekaj, co?
Jakbyś, no poważnie ci mówię, naprawdę. Jak Boga kocham.
Razem z, ale to spokojnie.
To jest...
Przewody paliwowe, przewody hamulcowe. Wszystko jest zabezpieczone, a wydech?
No, tak.
Oj, coś mu spadło.
Co?
Poczekajcie.
Co żeś znalazł?
Bossu zabłysk.
No.
Patrz, zobacz, patrz.
Dziwnie chodzi ta skrzynia biegów.
Wsteczny, nie mogę wcisnąć.
Bo synchronizatory są popsute.
<laughs> Trochę luzu dostało.
Trochę.
Także dzisiaj taki raczej odcinek bardziej organizacyjny. <laughs> Pokaż mechaniku, co masz na złomie, proszę bardzo.
Tak.
Usterki, usterki, coś puka.
Pawełku, weź coś wylosuj tam jeszcze. <laughs> Maszyna losująca ruszyła.
Ale to jest dobry wahacz.
Czy to jest wahacz od tego auta, o którym myślę?
To jest wahacz silnika.
<laughs> Tak. Wahacz silnika.
1.6.
1.6, tak.
1.6. To jest ta łapa, która go tutaj trzyma, prawda?
A poczekaj, poczekaj, poczekaj. Daj dotknąć.
To jest.
Daj dotknąć. A i tak luz na tylnym wózku.
Widać od razu, że jest to produkcja sprzed pandemii, nie zardzewiałe.
Waży dźwięk, dźwięk dobry, dobry dźwięk.
Dźwięk odpowiedni. Dźwięk odpowiedni, tak.
A jak stworzenie?
Stworzeń?
Jakość ogumienia?
Jest okej.
Sztywny.
No.
Tak właśnie oszukują was mechanicy. Przecież tą część można by jeszcze zregenerować. Te tuleje można by, prawda, wymienić, wyprasować. A oni każą wymieniać cały.
Wyprasować, Pawełku, to można koszulę.
Koszulę, mój drogi, się magluje, magluje. <laughs>
<laughs> Też racja, przepraszam.
Pokaż. Proszę, proszę, proszę. Także wracamy do dalszych prac.
Wiem, gdzie zajrzymy.
Gdzie? Zobaczymy, czy jest katalizator.
O!
Od tutaj tak, żeby nie było za prosto, tutaj tak i nie będziemy go podnosić, tylko tam kamerą wejdziemy.
No bo stoi na ziemi, przecież nikt nie będzie ich podnosił.
O.
Tak, o!
No to co? Jedziemy?
Montujemy.
Montagę. Taki piękny, ekskluzywny ten tu ten.
Ajaj.
Czy ja to ogarnę? Ty i to już?
To chyba, nie wiem, nie znam się na tym. Zarobiony jestem. Nie zepsuj.
Ha?
O.
Jakie ogumienie naciągnięte.
A, no, ja to, bo urwiesz.
Nie, no weź zostaw to, no.
No przecież to trzeba zdjąć, bo nie będzie widać.
Delikatnie. No właśnie, tylko delikatnie, no. O, ta jest mniejsza, węższa od mojej.
Ale czekaj, czy było drogo? Będzie drogo? <laughs> Ty, ale zobacz.
Jakość obrazu, powiem ci, że jest przyzwoita. Ty, widać, że to on.
Tak.
Dawaj, żabku sprawdzimy. <laughs> Dobra, cisza na planie, uwaga. Patrzymy w wirnik. O, ale o, czekaj, nie w to. Oż ty, kurcze, twoja.
Co ty teraz sprawdzasz?
Ty, wirnik.
Waterpumpen?
Ty, ale widać normalnie. A czekaj, a weźmiemy jasność. O. Jak typowy Polak, nikt nie czyta instrukcji. Ty, kręci się.
Nie. To?
Łotutu, łotutu, łotutu.
O, prawie jak turbina.
Łotutu, łotutu. Wodna.
No. A jak to się rusza? Lewo, prawo?
Góra, dół.
Nie, no góra dół tylko.
A może lewo, prawo? A, no.
No jak lewo, prawo?
No i teraz weź ruszaj. Widzisz, że lewo, prawo?
Kurde.
E? Ty, działa to nawet.
Przez kanał olejowy.
Wodny. Olejowy. O.
Ty, poczekaj. <clears throat>
Ja tu widzę niezły.
Ty, weź odzumuj. Dobra, sprawdzamy sobie teraz kanałem olejowym.
Zanieczyszczenia w silniku.
Czemu nie spuściłeś oleju, Łukasz?
Papcio nie spuścił.
Ty jak w Wieliczce normalnie.
No.
Ty, powiem wam, że ten, tak. Jakby zaraz porównamy, Łukasz, tą...
Są drugą, no.
O. <laughs> Dobra. Dawaj ten katalizator, od razu go sobie zobaczymy.
Łoki.
Tu. O, czekaj, tylko trzeba tu się bardzo dobrze tym manipulatorem. Ups.
Tak.
Nie, czekaj, nie w tę stronę.
Obsługiwać.
Wow, widać rdzeń katalityczny.
O, ja widzę tutaj...
Widzę pieniądze.
Właśnie. <laughs> Czy ten... Myślisz, że na pewno jest ten katalizator? Że ona oleju już nic nie brała.
O Jezu, jaki on Ty, to śmieć jest.
Ale zalepiony jest.
O Jezuniu.
A, trochę zalepiany jest.
No, nieważne, że podłogę przez niego widać.
No, cicho, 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 cicho.
<laughs> Z drugiej strony.
Tak właśnie, nie wszyscy muszą wiedzieć. Tak? Ale nie, tu zobacz, jest uszkodzony, widzisz?
Ale
Ojej, jest.
delikatnie jest, no.
Czekaj,
Ale powiem wam, że kurde, nawet ty to dobrze to widać.
Nie, spoko.
Przejmij ta kamerę, ja pójdę po ta druga kamera.
O, ty, ale
Ty, uszkodzony jest, zobacz.
O, właśnie, no zobacz.
jest po ten.
Widzisz?
<clears throat> Zdeformowany.
Deformacja katalizatora, rdzenia katalitycznego.
Spękany jest.
Ale on ma ile, kurde? Prawie 400 tysięcy?
No ma, no.
On tu przytopiony i na gazie, ty.
No. No i na gazie.
No.
Możemy zajrzeć do Corolli mojej, bo coś tam mi się wydaje, że są...
Kurwa, chce ci się na dworzu, kurwa.
W jakim dworzu? A nie otworzysz mi bramy?
Na polu.
No kurwa.
Nie otworzysz mi bramy? Dla jego? Ty, no powiem ci, kurna.
Ty, za te pieniądze? Za te 800 zł?
Nie no, 800, tyle to nie.
<laughs> Nie no, tyle to bym nie dał. Znaczy, bo nie dałbym, bo mnie nie stać, ale...
I kartę ma SD? Człowieku.
Tu te funkcje tak, tu mamy zoom, tak? To jest zoom.
No.
Co tu jest jeszcze? A, zdjęcia, nagrywanie.
Nie wiem, chyba panorama.
Panorama?
Vevor. Ładny napis.
No i ta chyba ma jakby trochę lepszą ostrość, patrząc po napisie.
Która?
Ta z lewej.
A weźcie je, przyłóżcie do siebie, zobaczymy, która ma większy kąt patrzenia.
Jak to zrobić?
Żeby po prostu z jednego, o, z jednego miejsca.
Miejsca.
Ale twoja głowica ma ile większą? Ty, misiu.
A no.
Tylko że jedna jest do góry nogami.
Takie samo.
Tak. A tu się da odwrócić. O.
Już jest odwrócone.
To może tutaj też.
To jest
O, patrz, weź klik, Łukasz, kliknij ten środkowy, o ten.
lustrzane odbicie.
To?
No.
To zoom jest.
A, ty odzoomowałeś właśnie. Weź jeszcze zoom minus. O, było lekko zoomowane.
A, no bo pykąłeś.
U mnie czegoś tutaj na tej nie ma zoomu. To jest...
W ogóle nie masz zoomu?
Nie ma zoomu.
A.
Musisz sobie przybliżyć.
No dobra, ale spójrz. Teraz wyłącz światło. Całkiem.
Ja nie wiem, jak to się wyłącza światło.
O, no ale ty, no głowica weworowskiej, no bije.
No jest.
Jest dużo mniejsza. I ta ma 8 mm.
No.
To ta ma 6.
No i to jest ten właśnie problem.
Ty, no i że już
Przez świecę żarową wiedziesz, kurna,
Nie
dokładnie.
Tomka.
wiedziesz, nie.
Nie, przez świecę żarową nie, ale przez wtryskiwacz wiedziesz.
Tak.
Przez żarową nie wiedziesz?
Nie.
Jesteś pewien?
Nie.
3,8 mm ma końcówka wtryskiwacza. W diesla.
Tak? Myślałem, że no.
No i oj, oj, oj.
Nie.
Poczekaj, mamy głowicę z diesla.
Jest. Jest głowica z diesla, no.
No i wtryski tam leżą.
I to jest, kurna,
Tak.
I to jest to.
kamera na miarę naszych możliwości. Patrzcie. Cyk.
I przez...
Jesteśmy.
Wjechałem. Wjechałem normalnie przez ten, czego większość tych kamer niestety, ale nie, nawet nie próbuj.
Kurde. Nie, no twoja nie ten.
Nie, czekaj, weźmy.
Nie da rady.
Ta jest, wiesz, patrzymy, żeby nie było. No, koniec. Nie, nie wejdzie. Zapiera się o ścianki.
No dobra, świeca żarowa. Wykręcone masz, czy nie?
Świecę?
No.
Tak.
A z której one strony?
Chyba tak. Czy nie? Tu, pod tym, a może i nie.
Nie, nie wykręcone. Wiązka jest jeszcze.
Niewykręcone, tu są poza tym, no.
No.
No ale dobra, już przez wtryskiwacz sprawdzisz diesla.
Tak, już wejdziesz i to jest duży plus.
No, to już jest dobrze.
Czyli Vevor plus 1, jakiś tam endoskopę 0.
No to <laughs> tak jakby ty więcej nie trzeba już szukać, nie?
Fajnie.
Tak, ale to wiesz, też ma ten plus, że to ma jakby, no to co Łukasz mówił, zintegrowany.
No to mi się na przykład w tej kamerze bardziej podoba, że ma zintegrowane, nie?
Tak. Aczkolwiek tej firmy można też kupić z kamerą właśnie różnej wielkości.
Wiem, to mniejszą, no.
Tak, mniejszą. No ja po prostu wziąłem pierwszą lepszą, jaką mieli wtedy dostępną i akurat...
Ale kurde, to mi się podoba, że wchodzi.
Tak, jest ogólnie cieńszy jest ten przewód
To już mi się podoba.
Wszystko jest cieńsze.
cały. Tak, tu jest grubszy, gruby ten przewód. Czekaj, a weź jeszcze, weź ją postaw. Jak zrobisz tak? Czy zrobi wiesz, 360? Zrobi. Jedną i w drugą. Tak, bez problemu. Czyli tutaj nie ma żadnego problemu. Czyli wjeżdżasz sobie spokojnie przez wtryskiwacz i do góry możesz obejrzeć zawory. Co w dieslu się czasami przydaje, żeby obejrzeć świecę żarową na przykład,
No tak, no.
No to czekaj, patrz, symulujemy.
jakiej nie możesz odkręcić.
Ty dźwigniesz tę głowicę? Masz torc?
Spierdoli się.
No to się To weź.
Znaczy spadnie. <laughs>
Weź mu ten.
Ja trzymam kamerę.
Czekaj, no tak, no to w ogóle tylko to sprzątasz.
O, się wziął, patrz, oburzył, no.
O Volvo może parę słów, bo się wszyscy dopytują o Volvo.
No co Volvo?
Volvo jest robione i jeszcze będzie robione.
Klient zabrał i naprawia. Robi igiełkę z niego podobno. Pewnie zadzwoni niebawem o blokady do rozrządu. <laughs>
Pożyczysz?
Pożyczę! Oczywiście, że pożyczę. No ja nie pożyczę.
I poprosisz, żeby nagrał, jak ten odpala.
Tak.
Oczywiście, że tak.
Powiedz, że pożyczysz pod warunkiem, że będziemy mogli przyjechać i to nagrać.
Dokładnie, dokładnie. Co ty chcesz zrobić?
Postaw ją na sztorc. I teraz, żeby sobie sam ułatwić, wjeżdżam sobie w świecę.
Świecę?
We wtryskiwacz.
We wtryskiwacz.
To jest, proszę pana, bo ty jest benzynowiec jesteś, ja wiem.
Tak, no i dobra. Wjechaliśmy. Zawór widać. Ty, no to patrz. Tu się wszystko...
Słuchaj, widać jest to, co trzeba.
Dokładnie.
Tak samo jak wjedziesz też do środka, to też zobaczysz, że na przykład ten tłok jest podtopiony.
Fajnie.
Możemy ją tak na szybko postawić. Obrócić wałem trochę. Chyba jeszcze się obraca, czy nie?
Obraca się, tak, tak, tak.
Obraca się wał. To możemy opuścić ten tłok, położyć na sztukę głowicę i zobaczyć, czy...
Nie, ale zobacz, nie potrzebujesz, zobacz.
No to jest...
No to akurat.
Spokojnie.
Weź tu przez moje palce przejdź. Tu, tu, tu i zobacz, czy ten, widzisz, czy ten tłok jest uszkodzony.
<laughs> No chyba rysy są.
A tłok? Bo tu mamy tłok wypalony. O, jest. No ja zakrywam ręką teraz, żeby... Symuluję głowicę, no. Bez problemu.
Do takich wstępnych oględzin to się jak najbardziej nadaje.
To nawet nie są wstępne, to już jest wyrok śmierci dla silnika.
To już
To żadne wstępne, to jest już ostatnie. Ty widzisz jakieś tu dociągnięcia?
nie dociągnięcia?
<laughs> Jakieś tu dociągnięcia widzisz?
Znaczy tak, on już dociągnął do końca swojego żywota.
Do końca. Tak, on już dociągnął do końca. No.
Tak.
Czyli to jest tak na dobrą sprawę, no od razu możesz podliczyć, ile to mniej więcej będzie kosztowało. 20 tysięcy w górę.
Ty, no powiem ci, podoba mi się.
Robi robotę.
Sprzedam ten silnik, jakby ktoś chciał.
A, silnik na sprzedaż. To jest CRDI?
Nie, to jest ten C, V, T, I, ten WM.
CVTTDI. VMA.
VM. Co ty, gdzie ty tam wszedłeś?
Ojejku, a weź na chwilę. Do tego wchodzę, patrz, do chłodnicy.
O, i też można podejrzeć.
Czysta ekologia. No dobra, to chyba koniec już zabawy tymi kamerami.
Ale powiem wam, fajna. Ta jest fajniejsza od tamtej, bo ma mniejszą głowicę.
Fajne. No to robi robotę.
I to, i najważniejsze, i diesla możesz tym sprawić. A dzisiaj większość ludzi jeździ dieslem.
No.
Tak.
Jeszcze.
Jeszcze.
Jeszcze możecie.
Jeszcze, no i ma ten kurna, zobacz ten kawałek taki, co się elegancko tu wygina, ten dziób pingwina, nie?
No, ale tu zbiera się strasznie brud w tym.
No dobra, no muszą być no jakieś efekty uboczne.
W tamtej, no mówię. No bo jak weźmiesz, wiesz, wyprostuj, tak delikatnie. O, widzisz? I już jest syf.
No dobra, no.
No, ale to za to się, no też... Jak to jest tutaj napisane, nie do użytku medycznego, no to wszystko w temacie, no. No.
Dobra, to można to polecić.
Umyć to można przecież chyba, nie?
Tak.
Bezproblemowo.
I jest tanie, a w opisie filmu będziecie mieli kod promocyjny jeszcze 5%, darmowa wysyłka, no i link, z którego jak kupicie, to jeszcze będziecie mieli taniej. No, także wrzucimy to będzie w opisie filmu, a my wracamy chyba do...
No to chyba to okazja jest.
No bo to i...
To chyba jest okazja.
No jeszcze będzie 5 czy 10% Vevor jeszcze dał na obniżkę.
Już czekam, aż się posypią komentarze.
Kurde!
Już sprzedaliście się dla kamery!
Sprzedali? Sprzedali się, tak. No, co się nie robi dla takiej kamery, nie?
Dobra, trudno. Tak, ale jak wam trzeba cokolwiek innego polecić, to wszyscy jesteście. A co byście polecali, co byście polecali?
Tak, tak, tak.
Każde forum samochodowe. Dzień dobry, jaki olej polecacie? Każde jedno forum.
No.
Golf, ten, to, tamto się. Jaki olej polecacie najlepszy do mojego samochodu?
No to tu macie kamerę.
Świeży. Jaką kamerę potrzebujecie akurat do sprawdzenia swoich problemów gastrycznych?
Widzisz silnik, Vevor jest okej.
Vevor.
Działa i jest tania. I nie kosztuje 2,5 tysiąca na Allegro, co ten endoskopę.
Tak jest. A są, tak, po 2,5 klocka.
To 2,5 tysiąca te endoskopy całe, co ja przyniosłem, to... No ja tego nie kupiłem za 2,5 tysiąca, bo głupi nie jestem, co wam zresztą w filmie udowodniłem raz, to mi się udało. <laughs> No, ale 499 zł za tego endoskopa dałem. No, 499, a ten kosztuje, to nasz montażysta teraz wyświetli ile.
I dobrze, że ta kamera do nas trafiła, bo już niewiele brakowało, abym zamówił tą, co ty masz.
No, tylko ciekawe, czy byś dorwał z tym właśnie mniejszym.
<laughs> I... Znaczy ja szukałem właśnie z tą małą, znak najmniejszą głowicą, nie?
Mniejszym, no. Masz, daj cofniarkę. Zmierzmy ją dokładnie.
Tam masz.
Ale nas pocisnął. Ja już wiem, jak to będzie w komentarzach. Ua.
Ja wiem też. O Jezu, jak to się używa.
Sprzedajmy dziwki.
To ty to powiedziałeś. Czujesz ten zapach? <laughs> Tak. W burdelu.
8,5, 7,5.
5, 6, 6 coś, bo nie widzę pod tym kątem.
Nie.
6.
Dobra, 6,5.
No niech będzie, no.
No, 6,5 dla łatwego liczenia. A twoja? Endoskopę?
Z 8,5.
O, tak jak postawisz, to będzie ok. 6, 7, 8,5.
No.
Mhm.
6,5, 8,5.
No i
Polecam tą mniejszą.
zdecydowanie.
Chyba sobie ją kupię.
No, ale jest, o, pokaż. Ale dobra, tutaj macie na przykład, jakbyście kupili tej drugiej firmy, są mniejszą głowicą, bo też możecie, nie będziemy mówili, że tylko to kupujcie, prawda? To tutaj macie taką, no można powiedzieć, gustowniejszą walizeczkę, bo tutaj jest po prostu pudełko i ten, no
Instrukcja, czy jest instrukcja w języku polskim?
i taka folia, tak? Ale jest, co mamy jeszcze?
Snake Tube dwójka.
A, USB-C. A, właśnie, ma jeszcze wejście na kartę pamięci.
I ma kartę pamięci.
I jedna, i druga. I była w środku już karta?
Tak, jest karta.
Jest karta pamięci.
A w tym endoskop nie było.
A tu jest.
Nie było karty pamięci.
Jest karta.
No.
Nawet zrobiłem zdjęcie i jest...
Zdjęcie jest nawet.
O. Ale instrukcji po polsku też tutaj w tym nie było.
Tu nie ma.
No, o tego to już.
I te też nie było. No to różni się opakowaniem, aczkolwiek i...
Ale obsługa tej kamery jest tak prosta, że raczej instrukcja no, nie jest, dokładnie, nie jest potrzebna.
Tego uruchamiasz i nic więcej nie musisz robić. Tego plus tego zooma to się nie użyje, nigdy nie używacie.
Także.
Dobra, a teraz, moi drodzy oglądacze, przerwa na raka.